Hej, dzisiaj filmik trochę z innej perspektywy, a to dlatego, że chciałam Wam pokazać, jak z takich paznokci uzyskać takie. I teraz tak, co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebny lakier z takim cienkim pędzelkiem, jak do robienia zdobień. Pilnik, gradacja dowolna, taki jak do piłowania paznokci. Będzie nam też potrzebny płatek kosmetyczny, zmywacz do paznokci i może się też przydać obcinaczka do paznokci, a nawet linijka. Ja już sobie tutaj kciuka zrobiłam, bo kciuka ciężko robi się przed kamerą, więc zrobiłam go poza. A teraz zabieram się za resztę paznokci. Aby łatwiej było nam uzyskać symetrię, zaznaczam lakierem środek paznokcia. Jeżeli jest nam ciężko znaleźć środek, wtedy właśnie mogę użyć linijki i odmierzyć sobie dokładnie. Gdy już mam środek paznokcia, biorę pilnik i zaczynam piłować, tworząc kształt właśnie migdałka. Ale jeśli jest nam ciężko, możemy sobie pomóc właśnie obcinaczką do paznokci. Mniej więcej obciąć sobie boki i dalej kontynuować piłowanie. Kiedy już mniej więcej uzyskamy pożądany kształt, możemy zmyć kreskę i wtedy już tylko sobie wszystko jeszcze poprawić i upewnić się, że mamy symetrię.
Należy też nie zapominać o tym, że paznokieć trzeba wyrównać od spodu, ponieważ powinien być on poziomo, tak jakby zakończenie to powinno być równoległe do blatu. I podobnie postępujemy z każdym paznokciem. Symetrię możemy też sprawdzić w ten sposób, przykładając palec odwrotną stroną. Najlepiej to zrobić na raczej ciemnej powierzchni, wtedy lepiej widać. Jeśli nam się wydaje, że jest wszystko ok, możemy przejść do następnego paznokcia.
I tak prezentuje się efekt końcowy. Możemy jeszcze tutaj przyjrzeć każdego paznokcia i upewnić się, czy na pewno wszystko jest równo i dobrze i ewentualnie coś poprawić. Jeśli nie, no to mamy gotowe migdałki. I to wszystko gotowe. Mam nadzieję, że ten filmik okaże się dla Was przydatny i teraz bez problemów z kwadratowych paznokci przejdziecie od razu do migdałków. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję i pozdrawiam. Pa!